Tam. Gram se w Dying Lighta w nocy, bo nie mam co robić. Sprawdzę sobie dźwięk jeszcze tylko na live'ie. Czekajcie. O, twój kanał. Dobra, sprawdźmy. Czekajcie. O, twój kanał. Dobra. Czekajcie. Ciu. Okej, dobra, jest nawet za głośno trochę. Mhm. Dobra, tutaj proszę bardzo mój ekwipunek, nic przy sobie nie mam. Ale to kurwa zaskoczka, wszystko mam w skrzyni, bo się bawiłem tam czymś. Nieważne, no dobra, jakby ktoś coś chciał, to zapraszam, proszę bardzo, do znajomych znajomych w Dying Lightie na P S cztery. Zapraszam, z chęcią przyjmę zaproszenie. Słuchajcie, tą ostatnią nadzieję, właściwie ja tych ostatnich nadziei mam, jakby ktoś chciał, to z chęcią podaruję jedną albo dwie. <clears throat> Tutaj macie, o. To jest bardzo dobra rzecz. Widmowy kij, no. Łuk bozaka.
No
Co, no, co ty gadasz? Nora?
No, napisał.
Co ty gadasz? Kurde, Nora sobie na live'a?
Daję mu moderatora.
Ty. <laughs> Nora zbił się, ma mordo. A to, a to... Sygram człowieku, bo nie mam co robić. <laughs> O, proszę bardzo, już duch oglądający. Zobacz, on mnie ogląda tam, czy robi live'a jakiegoś, czy coś.
Co tam, jak tam się pyta?
Wszystko dobrze, a co ma być? Nudy, nie mam co robić. Nie mam co robić, to gram se w Dying Lighta. Jak masz playaka i tą gierkę, to z chęcią z tobą zagram, co nie?
Nie no, komputer.
Na Minecrafta możemy zagrać bez między platformówka. <laughs>
Serio, cel.
To zobaczymy. Dobrze, dobrze. Kuber coś tam pisze. Czekaj, to karabin harajski, nie karabin wojskowy, tu harajski jeszcze. Nie mogę go w ogóle założyć, nie wiem czemu. Bo jeszcze zgliczy, znaczy się legalnie. <laughs> Ta, legal, nie, nie, nie. <laughs>
Tylko się trochę.
Czekaj, dobra, jeszcze sobie wezmę. O, jest A R koniak babuni. Najlepszy przedmiot w grze. No, dobra. No i co? Czekaj, dołączę sobie do jakichś, kurde, randomów, żeby mieć z kim grać w więzienie. No.
Nie, nie, szybkie dołączanie, znajdź. I na koszmarze teraz trzeba. Idzie, nie? Idzie nie harajskie.
To już nawet nie ogląda.
Dobra, wbił na chwilę, sobie zobaczył, co robię. Fajnie, że Noros wbił sobie, co ja. No, coś tam zobaczył.
Co?
Fajnie, że Noras wbił, coś tam zobaczył. No, pozdrowienia dla Norasa. No, dobra, tutaj siedzi sobie jakiś chłop. He, ty. He, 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 he. Żyjesz? Nie? No, on chyba. O, jest trzeźwy, dobra. Ho. Chodź.
Ja już na raz nic pewnie napiszę.
Dobra. Daj spokój. Fajnie, że wbił na live'a i coś popatrzył przynajmniej, co robię.
No.
No dobra.
No raz na easy, bo mimo ten.
A fajnie, fajnie, człowieku wziął mnie, wywalił. Kurde, jaki chuj. Dobra, szukamy jakichś gier, bo nie będę grać sama. Wszyscy moi znajomi śpią albo grają w Modern Warfare. Co też nagram jeszcze później, może live'a z Modern Warfare. Se zagram, nie wiem.
Przepraszam.
O, trzech typa. Tutaj dołączę. Nie wiem, jakiś psychiczny chłop wyrzucił mnie bez powodu. No. Co? Spoko. O, są jakieś trzy typki. Sobie siedzą. Nic nie robią. Zaraz może, może mnie nie wyrzucą, byłoby fajnie. Byłoby spoczko, jakby mnie nie wyrzucili. No. Dobra. O, czekajcie. Rzucę im złotą kotwiczkę. Pewnie nie mają i się podniecą nastolatki. Jeśli rzucę, czekajcie, to nie to, to o. O. To ja sobie to wezmę. Weźcie sobie tą złotą kotwiczkę. E. O. Skusił się. Pokusił się na złotą kotwiczkę. Kozaka mi niepotrzebny. Dobra. Let's go. Let's go. I have kurwa one. O kurwa! Chłopco odjebał. Dzięki mordo, kurde, zmodyfikował mi kotwicę. Ale, ale, o kurwa, chujcie panie. Ludzie, co za człowiek? Co za człowiek? Dobra, zagiął mnie, zagiął mnie totalnie. Zgiął mnie, zgiął mnie jak kurwa, nie wiem, jak łyżkę Najman kurwa w ręce. Naprawdę, tym to mnie zagiął, zmodyfikowana kotwiczka. Od dwóch lat na nią poluję, nawet więcej. Nie mam.
No raz to nie mam.
Dzięki, dzięki mordy. Dzięki chłopy. O kurde.
No.
Mam to słabo.
Kto?
Najman.
Kto?
Najman.
Najman, ta. Ty chłop mi zmodyfikowaną kotwicę zrobił. Kurde, nie wierzę w niego, chłop.
Noros na dwudziestego pierwszego kwietnia urodziny.
Chłop co zrobił? Nie. Gówno. Jakieś człowieku mi się odropnął. Ale że zmodyfikowaną kotwicę to pierwszy raz w życiu to mam. Dobra, lecimy, co? Ale że kurde, chłopaki mi tak pozazdroszczą <laughs> zmodyfikowanej kotwicy, że to naprawdę będzie hicior. Hicior. Ten idzie? Ten sobie w wodzie płynie. Ten sobie wodą płynie. Na koszmarze w ogóle to robimy? Czy nie, bo nie wiem. Dobra, chuj z tym. Dawaj, człowieku.
Albo Noros najlepszy. Łeb jak skobel frajer.
<laughs> Zostaw Norasa. Spoko mordeczka. Promo na YouTubie.
Nie, że no, Noros, Noros do Rataja.
O kurde, ty jaka zajebista jest ta człowieku kotwica.
Noros do Rataja. Łeb jak skobel frajer.
<laughs> Dobra, daj spokój Norasowi, spoko morda. Pa, chłopaki jeszcze tam z tyłu, a ja już tu. Kurde, bambiki. Żartowałem, nie ma czegoś takiego w moim słowniku jak bambik. Jest tylko kurwa hardcore i chuj. Dobra, czekaj, coś tu się zaczepić inteligentnie, żeby nie wejść w to. Dobra, pyk. Jakby ktoś coś chciał, to ja z chęcią mu to skopiuję. Czy jakoś zrobię. Chcecie, to wam powiem fajny sposób na glitcha. Przy okazji. Taki glitch jest, co nie? Że możecie sobie kopiować przedmioty. Że ten, że skąd mnie wali? A tutaj leży. Kurwa, co? Że po prostu ze znajomym jesteście na sesji, wyrzucacie mu te rzeczy, które chcecie z ekwipunku albo ze skrzynki, tylko musicie mieć to zapisane. Nie wiem, że wam, yy, co nie, musicie mieć to zapisane i po prostu wy mu to rzucacie. On, kurde, yy, znaczy ty wy, rzucasz mu to, wychodzisz z gry yy, i wracasz do gry i masz te wszystkie przedmioty, które mu wyrzuciłeś. Tylko nie wyrzucać. To działa na każdej platformie, z tego co ja wiem. Kurde, ślizg mi się nie udał. Dobra, otwieraj, otwieraj, otwieraj. O, co oni tam rzucili? Chłopy, to chyba są jakieś cheatery.
Kurde, ale że mi chłop zmodował. Ten nie zmodował, tylko y, ten y, wziął, zmodyfikował kotwicę, ale mi chłopaki pozazdroszczą, mówię. Taka kotwiczka zajebista, ogień, kurde, ogień elektryczny. Szkoda, że to nie lód, ale nie będę narzekać już. Nie ma co się pa... O kurwa, ale tu biją. Zwykła elektryczność jak tu bije. Ten jak poleciał, co nie? Otwieraj, otwieraj piorunie, kurwa. Chuj ty, śmierdzący. Spróbujemy otworzyć. Mówię tą krypto. Kurwa. Już mi coś leje. Podbicie. Kurde, otworzyć tego nie potrafię. Idź to otwieraj, człowieku. Dobra, na koszmarze gramy. Ten to od razu otworzył. Ile? pięć sekund chyba, nie no, trochę więcej, może z dziesięć. No, kurwa! Oj, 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 oj. Kurwa. Ale żem spadł jak frajer. Jezu. Sobie mógłbym sobie polecieć przez ten, przez mapę. I co tam? I bym sobie tutaj, o, tutaj bym sobie na nich poczekał od razu. Dobra, on ich pozdejmował. O kurde, ale fajna ta kotwiczka. Jeszcze kurwa, chuj. Ale fajna jest ta kotwica. Debil. Się ją zabił. Patrz, ją normalnie płonący zabił.
Kurwa, ale mi życie schodzi. Nie, wypij, wypij. Pij to, kurwa. Bananowniku. No, o, dobra, oni, oni się tam z nimi radzą. Ja tu ich podobijam. Dobra, nie żyję. Tak, to umor ten nie żyje, dobra. pięć minut, pięćdziesiąt sekund. Rekord to nie jest mój. Znaczy w sumie moim rekordem to było chyba cztery minuty trzydzieści siedem sekund, coś takiego. No i... O kurde, teraz jest jakoś mniej czasu. Kurde, już mi skrzynię zajął. Czekaj, nie teraz, kurwa, zły moment wybrałeś, co nie? Zostaw go, daj mu spać. Kuber maltretuje kota. Dobra, co tu mamy? Lokko, król. Klikery będę musiał w ogóle od kolegi jeszcze tam wziąć, bo ostatnio robiliśmy glitcha, to mi zapomniał oddać, kurwa. A może nie zapomniał? Hmm. Kurwa. Przekręć się. Ja pierdolę. Dobra, robimy szoty z Kuberem. No, gru, gruby frajer. Kuber się zjebał na live i chuj. Zesrał się w gacie, śmierdzi gównem teraz. Kurde, nic ciekawego tu nie ma. Ajajaj. Te skrzynie też potwieramy. Katana. Ja sobie to zbieram, bo jakbym jakieś, nie wiem, dropy miał robić tylko. Dobra, ale fajnie, że mam zmodyfikowaną kotwicę. Czekajcie, to wiecie co ja zrobię? Wbiję sobie do mojego ziombla i mu powiem. Na chwilę tam do niego wbiję. I mu powiem. Halo. Słyszysz? Toxic. Toxic, nie zgadniesz, co się stało. Wbiłem do jakichś randomowych typów, dwieście pięćdziesiąty level legendy. Rzuciłem mu złotą kotwiczkę, bo miałem dwie i wiesz co on odjebał? Wyrzucił mi ją, patrzę, kurwa zmodyfikowana.
Zaraz będę kopiował. Zmodyfikowana na ogień i... No i co? No i co?
I co ta kosteczka robi?
No, elektryczność wali i ognistość.
To to w ekwipunku zrobił?
Ty. No on mi to wziął, kurwa, zrobił. Nie wiem, jak on to zrobił. O nie, chyba będzie wyrzucać. Wyliczankę robi. Dobra, ja ogólnie live'a robię. Chcecie, to się przywitajcie z widzami.
Witam, witam serdecznie.
W ogóle...
To w ogóle ktokolwiek tam jest?
W, w, wiecie w ogóle, kto mi na live'a przed chwilą wbił?
Kto?
Nie wiem, czy kojarzycie Norasa.
Nie za bardzo.
Noras, tam od Don, Ca od Don Casio. Ziomek Don Casio. Ten, który na F M A był. Nie wiecie, kto to Don Casio jest?
Nie, nie oglądam samemu.
No. Kurwa, jakie bananowniki jebane.
Wolę anime.
<laughs> Hentaje. Boku no Pico, nie.
Nie, Boku no Pico nie jest złe.
Nie, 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 w ogóle.
Y,
Nie, w ogóle.
ale reszta jest dobra.
Małe.
To jest sztuka.
Nie, nie, tak, sztuka, kurwa, ruchających się małych chłopców. Mhm. Tak.
Nie, nie, nie mówię o Boku no Pico, tylko o całej pozostałości.
Słyszycie, mordo, to jest... Ale mówisz, że to jest sztuka, kurwa.
No bo to jest to. Każdy...
No, no, ruchanie, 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 ruchanie małych chłopczyków.
No tak ci to powiem. Męski.
Hmm. Sztuka.
No nie.
Poeta.
Ty...
O kurwa, przypał. Poeta. Poeta, co nie? Ten. Wizjoner.
Zapraszam na mój kanał.
Wizjoner, no. Dobra. Ja już kończę tego live'a, co nie? Nie chcę mi się, zachciało mi się spać nagle. Dobra. Chuj, kończę, dobra.
Dobranoc, widzowie.
No, jak? Twój kanał? Dobra, ja kończę. Elo. Do zobaczenia. Dobra, skupiłem.